Cześć, dziś witam Was z polskiej premiery nowego Citroena C trzy. Po siedmiu latach od premiery poprzedniej generacji, czyli trzeciej, doczekaliśmy się następcy. Czwarta generacja, zupełnie nowa identyfikacja, zupełnie nowy wygląd, troszeczkę większe wymiary i teraz jest to tylko i wyłącznie crossover. Już nie mamy hatchbacka, tylko i wyłącznie w ofercie mamy crossovera, auto zupełnie inne. I dziś premiera statyczna, a więc porozmawiajmy, co się w tym samochodzie zmieniło. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. Jeśli chodzi o stylistykę, od razu widzimy, że jest to zupełnie nowy projekt. Auto wyróżnia się pod każdym niemalże względem. Oczywiście największym wyróżnikiem są zupełnie nowe światła, które są w technologii L E D-owej. Design, który oczywiście może się podobać lub nie podobać. Dla mnie jak najbardziej jest w porządku. Minimalna atrapa chłodnicy centralnie, zupełnie nowy logotyp, który jest niemalże identyczny jak pierwszy logotyp marki Citroen sto cztery lata temu został zaprezentowany. Troszeczkę się zmienił i C trzy jest jednym z pierwszych modeli ob-, obok Berlingo, który ma zupełnie nowy logotyp. Zderzak z nawiązaniami do poprzedniej generacji. Ciekawe wykończenie, światła przeciwmgielne na bokach, mamy prawdziwe przeloty powietrza. Ten element to jest ciekawy element stylistyczny, który możemy wybrać sobie kilka kolorów tych dodatkowych wstawek. One również są na boku, do czego zaraz przejdziemy i oczywiście można je wymienić, także też ciekawostka, jeśli chodzi o ten samochód. Jeśli chodzi o bok, zmienił się bardzo mocno względem poprzedniej generacji. Po pierwsze, nie mamy już tych nakładek, z których słynęły wszystkie poprzednie modele Citroena. Jeśli chodzi o design, wspomniane wstawki właśnie na słupku C. Bok, wiele wyraźnych przetłoczeń nad kolan. Powiedziałbym, że dość niewielkie, szczególnie w połączeniu z tymi kołami, jednak da się do tego oczywiście przyzwyczaić. Plastikowe wykończenie nadkoli, również w ciemnym kolorze wykończenie progów, wyraźne przetłoczenie. W naszym egzemplarzu klamki w kolorze czarnym oraz oczywiście oznaczenie E, ponieważ nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana elektryczna. Ten element Powiedziałbym, że ten element jest dość duży względem nadkola i może się to po prostu nie podobać. Ciemne wykończenie obramówek szyb, również ciemne wykończenie relingów dachowych, ponieważ tak jak powiedziałem wam wcześniej, teraz C trzy jest crossoverem, a więc mamy relingi dachowe, mamy nieco większą praktyczność. A jeśli chodzi o tył, bardzo podobny wzór świateł, jak znajdziemy z przodu, również ten element wygląda identycznie jak ta atrapa chłodnicy, a więc nawiązanie do najmniejszego Citroena Ami, czyli przód i tył mają być bardzo podobne światła, dokładnie ten sam wzór, czyli litera C przedzielona oczywiście w technologii L E D-owej, jednak nie w standardzie. Nowy logotyp bardzo duży centralnie, po prawej stronie oznaczenie C trzy i ewentualnie literka E, gdy mamy samochód elektryczny. Spoiler dachowy w kolorze czarnym, bardzo mała wycieraczka tylna, a także, to jest ciekawe, wciąż mamy antenę do radia. Nie mamy płetwy rekina, tylko wciąż mamy antenę. Wiele wyraźnych przetłoczeń, oświetlenie niestety żarówkowe, zderzak również wykończenie tak jakby układające się w logotyp Citroena, a w tym miejscu znajdziemy światło przeciwmgielne. Zderzak, wyraźne przetłoczenia, jednak nie jest to nawet atrapa dyfuzora. A jeśli chodzi o bagażnik, klapa oczywiście unosi się ręcznie, nie mamy tutaj siłowników automatycznych, a pojemność bagażnika to trzysta dziesięć litrów, a więc w porównaniu z poprzednią generacją jest to wzrost o dziesięć litrów. Na początek porozmawiajmy oczywiście o drugim rzędzie siedzeń podczas statycznej premiery Citroena C trzy czwartej generacji. Jeśli chodzi o tył, pierwsze co rzuca się w oczy to zupełnie nowa kanapa. Ona jest naprawdę wygodna, jestem pod wrażeniem, bo to jest bardzo wszystko miękkie. Nasz dzisiejszy egzemplarz to oczywiście egzemplarz prototypowy, to jest przedprodukcyjny samochód. Mam nadzieję, że zostanie to utrzymane w wersji produkcyjnej. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, mamy oczywiście gniazdka U S B C, jest również gniazdko dwanaście woltów, mamy izofiksy na bokach i tapicerkę w naszej topowej edycji. Naprawdę dobrze to wygląda. Dół jest w kolorze czarnym, centralna część oparcia jest w kolorze czarnym, a góra i boczki są wykończone w kolorze białym, również białe zagłówki. Prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Nie mamy niestety podłokietnika. A jeśli chodzi o ilość miejsca na wysokość, ja mieszczę się bez najmniejszego problemu. Na nogi również mieszczę się jak najbardziej w porządku. Aktualnie fotel kierowcy jest ustawiony oczywiście pode mnie. Wadą może być fakt, że mamy... Siedzisko jest dość niskie, a nasze nogi idą bardzo mocno wysoko. Nie mamy podparcia, więc może to być po prostu niewygodne w dłuższą podróż. Oczywiście mocno plastikowe wykończenie. Oparcia przednich foteli są dość miękkie, więc nawet jeśli byśmy się jakoś mocniej rozprostowali lub byśmy byli osobami wyższymi i będziemy się wciskać w ten fotel, to wciąż powinno być komfortowo. Małe schowki w drzwiach. Rewelacji i szału nie ma, jednak jak najbardziej w porządku.
I witam Was we wnętrzu nowego Citroena C trzy. Wnętrzu, które jak widzicie zmieniło się naprawdę diametralnie. Citroen podkreśla, że pozbyli się wszystkich zbędnych elementów z tej deski rozdzielczej, choć szczerze mówiąc znalazłoby się kilka jeszcze zbędnych elementów, które można byłoby usunąć i prezentowałoby się to jeszcze lepiej. Jednak usunięto bardzo dużo, między innymi usunięto zegary zza kierownicy. To jest bardzo ciekawe, aby usunąć zegary zza kierownicy, troszeczkę w stylu Peugeot. I podczas prezentacji nasłuchaliśmy się bardzo dużo o tak zwanym head-up display. Jednak to nie jest head-up display z klasycznego rozumowania, więc to nie jest wyświetlacz przezierny, tylko to jest wyświetlacz tutaj. To jest wyświetlacz w desce rozdzielczej tak bardzo daleko. Nawiązuje to troszeczkę do samochodów z lat dziewięćdziesiątych, jak na przykład Toyoty Yaris, czy z początku lat dwutysięcznych, gdzie również stosowano gdzieś wyświetlacze daleko, a nie bezpośrednio za kierownicą z jakiegoś niewiadomego powodu. I na tym wyświetlaczu mamy wszystkie podstawowe informacje. Jak widzicie, w tym momencie wyświetla się bardzo ograniczona ilość informacji, jak stan naładowania akumulatora. Jeśli chodzi o podstawowe informacje, nowa kierownica z wydzieloną poduszką powietrzną, z nowym logotypem Citroena. Wszystkie najważniejsze przełączniki są na kierownicy, oczywiście na bokach. Całkiem dobrze leży w dłoniach, nie jest idealnie, troszeczkę średnio jest wyprofilowana, jednak jest jak najbardziej w porządku, spłaszczona zarówno na górze, jak i na dole. Jeśli chodzi o regulację kierownicy, no to mamy dość szeroki zakres, jak najbardziej ok. Mamy wyświetlacz systemu inforozrywki. Jak on nie występuje w standardzie, w podstawowej zupełnie wersji tego samochodu, znajdziemy uchwyt na telefon, a następnie możemy go podłączyć do całego naszego systemu, aby to wszystko ze sobą współgrało. Deska rozdzielcza, projekt bardzo odważny. Interesująco to wygląda, przyznaję. A więc tam takie dodatkowe przetłoczenie. Tutaj znajdziemy coś, co imituje wloty, wyloty powietrza, jednak takie prawdziwe są oczywiście na bokach i centralnie. Dodatkowy port U S B C właśnie, aby podłączyć nasze urządzenie mobilne w podstawowej wersji tego samochodu. Materiałowe wykończenie to już było w poprzednich modelach Citroena, bardzo przyjemne nawet to w dotyku, jak najbardziej w porządku. Tunel środkowy i konsola centralna to na dobrą sprawę tylko i wyłącznie panel od klimatyzacji. W tym samochodzie jest klimatyzacja jednostrefowa, nic mi nie wiadomo, aby były klimatyzacje dwustrefowe. Dwa miejsca na napoje, ładowarka indukcyjna, wybierak kierunku jazdy i małą dyskotekę, jeśli chodzi o oświetlenie. Jak widzicie, to jest prototyp, więc ym, takie sytuacje mogą oczywiście występować, jednak nie powinno mieć to miejsca. Mamy również przycisk Eko daleko, mamy przycisk od hamulca ręcznego, mały schowek, dodatkowy port U S B, podłokietnik, który się nie przesuwa, w nim oczywiście dość duży schowek i tapicerka ponownie dokładnie taka sama jak z tyłu, a więc czarne wykończenie, czarna centralna część oparcia i białe wykończenie, również białe zagłówki.
Są jak najbardziej w porządku. Nie są tak miękkie oczywiście jak z tyłu, jednak jest ok. Ilość miejsca na nogi, no nie możemy narzekać, bo tutaj po prostu nic nie ma. Na głowę mieszczę się bez najmniejszego problemu, również jak najbardziej w porządku. Wykończenie tutaj niestety to są twarde plastiki. Podobnie tutaj to jest wszystko niestety twarde, dopiero miękkie wykończenie, jak mówiłem Wam wcześniej, jest nieco niżej. Całościowo projekt jak najbardziej myślę w porządku, udany. Dużo lepiej to wygląda niż poprzednia generacja, jednak to nie było trudne zadanie. Poprzednia generacja była po prostu nieudana, jeśli chodzi o stylistykę. Jeśli chodzi o cennik nowego Citroena C trzy, to nie jest on jeszcze bliżej mi znany. Najprawdopodobniej dostanę go chwilę po tej prezentacji, więc wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Aktualnie modelu nie można jeszcze zamawiać inaczej niż preorder topowych odmian elektrycznych. Auto ma wejść do sprzedaży w przyszłym roku. Produkcja ma zacząć się dopiero w kwietniu, a więc pierwsze egzemplarze wyjadą na drogi dopiero latem przyszłego roku. Więcej informacji na temat tego samochodu już wkrótce na tym kanale podczas pierwszych jazd dziennikarskich, więc oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, aby nie ominął Cię ten film i oczywiście do polubienia tego filmu, zostawienia swojej opinii na temat Citroena C trzy w sekcji komentarzy poniżej. Ja się żegnam. Dzięki. Cześć.